Siema wszystkim. Rzeczka. dwudziesty czwarty listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rano śniegiem trochę sypało, patrzcie. Ale jest plus i topnieje. Topi się śnieg. Ale dawało trochę. To tak dla tych, którzy tęsknią za śniegiem. Zima jest fajna, ale nie przepadam. Moją ulubioną porą roku jest jesień. To taka ciekawostka po drodze nagrana. Pozdrawiam wszystkich i do następnego. Siema.